Dzień dobry, moi drodzy widzowie. Zapraszam Was bardzo serdecznie na przesłanie typu lustro, czyli Ty i osoba, o której myślisz, którą masz na myśli. Po lewej stronie Wasza strona, po prawej stronie osoba, o której myślicie. Jakkolwiek, rzecz jasna, robimy czytania ogólne. Czasem trzeba, należy, nic nie trzeba, zamienić strony zwyczajnie. Ok, i jedziemy, moi mili. Zaczynamy od Waszej strony. Proszę moje wyższe ja o przesłanie. Co moi widzowie myślą, czują, jakie mają zamiary do osoby, o której myślą. Co osoby myślą o osobie, którą mają na myśli, co do niej czują, jakie mają do niej zamiary na chwilę obecną i na najbliższy miesiąc. Ok. I zobaczmy. Jakieś gwałtowne, tu już wyczuwam energię, słuchajcie, póki co. Dużo gwałtownych emocji. I jedziemy. Moi kochani, tutaj u Was widzę, że mogła nastąpić jakaś dobra zmiana z przeznaczenia. Niekoniecznie, rzecz jasna, odnośnie osoby, o której myślicie, niekoniecznie w ogóle spraw uczuciowych. To może być w innych aspektach typu praca, finanse i tak dalej. Coś tutaj niesamowicie ruszyło dla Was do przodu, jakaś zmiana musiała mieć miejsce dla Was na lepsze, jakaś zmiana z przeznaczenia. Moi kochani, niektórzy z Was wręcz mogli poznać dopiero co jakąś bratnią duszę. Jakkolwiek, no jeśli by tak było, to nie bylibyście zainteresowani kimś z przeszłości, no chyba że niektórzy z Was oglądacie to przesłanie, bo właśnie kogoś poznaliście, kogoś, z kim czujecie ten vibe, więc rzecz jasna może tak być. Dajcie znać w komentarzach. I jedziemy, moi drodzy. Co Wy myślicie, generalnie rzecz biorąc, o osobie, o której myślicie? Na chwilę obecną, na najbliższy miesiąc. Moi drodzy, ja tutaj widzę Was w energiach, kiedy Wy nie wiecie, co macie dalej zrobić. Totalnie. I ta sytuacja w najbliższym czasie nie ulegnie zmianie.
Nie wiecie, jaką podjąć decyzję, jakiego dokonać wyboru odnośnie osoby, o której myślicie. I teraz, moi kochani, zobaczmy, co wy do niej czujecie. Proszę moje wyższe ja o przesłanie, co czują moi widzowie do osoby, o której myślą na chwilę obecną, na najbliższy miesiąc. Okay. Co wy czujecie? Że to już jest koniec, że to już jest pozamiatane. I moi kochani, zostały wam jakieś smutne myśli, smutne uczucia, zwątpienie, być może zwątpienie w tą osobę jako takie, rozkminianie tego, co przeżyliście, rozmyślanie na temat tego, co było pomiędzy wami, ale tu jest dużo smutku, smutku również za tym, że coś już się zakończyło, coś, co być może było bardzo piękne pomiędzy wami. Z takich czy innych względów dla was to już jest koniec. To wam podpowiada w każdym razie serducho, ale jakie zobaczmy, jakie macie zamiary w stosunku do tej osoby. Bo być może ktoś finalnie z was zmieni zdanie. Zobaczmy. Ostatecznie czasami jest tak, że na dany moment my rzeczywiście z kimś zakańczamy coś, no ale potem zamieniamy swoje własne zdanie, jeśli ktoś nie jest tego wart w pierwszej kolejności. Zobaczmy dalej. Wasze zamiary na chwilę obecną, na najbliższy miesiąc. No i proszę. Czyli moi kochani, wy czujecie, że to już jest koniec. Wróćmy do tej energii. Tu jest tęsknota, nostalgia. Więc biorąc pod uwagę to, co już tutaj mi się pokazało, to bardziej widzę to jako sytuację, że to ktoś mógł z wami tak naprawdę zakończyć relację, stąd u was była ta energia tęsknoty. Nie jest to wykluczone, aczkolwiek trzeba wymieniać tę energię. Ponadto na dany moment rzeczywiście, jeśli to jesteście jednak wy i nikt z wami nie zakończył żadnej relacji, żadnej znajomości, tylko wy sami, no to może na tamten moment tak myśleliście, tego chcieliście, to zrobiliście lub zrobicie. Dla niektórych to już mogło się wydarzyć, dla niektórych dopiero się wydarzy. Czas w tarocie to abstrakcja. Generalnie co w zamiarach? No nie da się ukryć, że chęć nowego początku i to nie byle jakiego, tylko takiego na jakichś stabilnych podstawach. Ktoś tutaj rzeczywiście z was chciałby progresu, rozwoju, stabilizacji z osobą, o której myślicie.
Mało tego, to jest bardzo podobna w sumie energia, czyli ktoś ewidentnie z Was chciałby rozwoju, bo jest zaangażowany cały czas w tą osobę, o której myśli. Nie tylko, słuchajcie, mamy tu na myśli same relacje pod kątem romantycznym. Miejcie to na uwadze, wszelkie aspekty, słuchajcie, fizyczności odrzucajcie. I jedziemy, moi drodzy, do osoby, o której myślicie. Ok, zobaczmy. Proszę moje wyższe ja o przesłanie, co do moich widzów czuje osoba, o której myślą. Na koniec przejdziemy przez cały zodiak, ponieważ są to czytania ogólne i nie dla każdego będzie oczywiście ta sama sytuacja, więc żeby zawężyć to czytanie energetycznie, żeby to było bardziej dla Was skonkretyzowane, przelecę z Wami cały zodiak. Po prywatne czytania, rzecz jasna, zapraszam do mnie. No to już w ogóle będzie w punkt. Ok, jedziemy, moi drodzy. Co czuje do Was osoba, o której myślicie, co o Was myśli, jakie ma w stosunku do Was zamiary. Moi drodzy, osoba, o której myślicie, działa bardzo pewnie, jest bardzo przedsiębiorcza, kreatywna, pewna siebie. Tutaj ktoś może działać z ogromną odwagą, wrócić do jakiejś witalności. Tu widzę jakiś ogromny rozwój. Ktoś tutaj ewidentnie czuje, ok, mam tą moc. Podoba mi się ta energia. <laughs> I okej, i zobaczmy. <clears throat> Zobaczmy, moi drodzy, co ta osoba, o której myślicie, myśli o was. Ok. Moi drodzy, osoba postrzega was przede wszystkim jako swojego idealnego kandydata na partnera, na partnerkę, idealną kandydatkę na partnerkę stałą, na swoją żonę, na swojego męża. Również, moi drodzy, oczywiście pomijając aspekty romantyczne, ktoś postrzega was jako idealną matkę, siostrę i tak dalej, i tak dalej. Ponadto, moi drodzy, osoba, o której myślicie, postrzega was jako osoby, które świetnie radzą sobie, jeśli chodzi o sprawy biznesowe, finansowe, ale również te rodzinne. Ktoś, kto jest bardzo ciepły, atrakcyjny, a przy tym wszystkim bardzo bystry. Ponadto, moi drodzy, osoba, co o was myśli, to to, że wy jesteście bardzo pracowici, że jesteście sfokusowani, aby osiągnąć jakiś sukces i jesteście w tym absolutnie mega zdeterminowani w sensie do tego, aby odnieść jakiś sukces. Jesteście konsekwentni generalnie w działaniu.
Ok. Zobaczmy, co ta osoba do Was czuje. No dobrze. Ok. Oh my goodness. No to powiem Wam tak. Osoba nie dość, że Was kocha, to kocha Was ponad wszystko. Kocha Was z całego ich serducha. Tutaj postrzega Was po pierwsze jako swoją bratnią duszę, ale to też jest poparte naprawdę chęcią rozwoju, jest, czyli w sensie jest zaangażowana w Was. Nie tylko miłość, miłość, ale żadnych chęci na wspólną przyszłość, nie, wręcz przeciwnie. Osoba jest na maksa w Was zaangażowana, postrzega Was jako swoją bratnią duszę, o czym już wspominałam, i kocha Was szczerą, prawdziwą, dojrzałą miłością. To są przepiękne energie. Gdyby nie mały zgrzyt, tym małym zgrzytem mianowicie jest energia, że dziewiątki mieczy, ta osoba w ogóle nie widzi jakiegoś wyjścia z sytuacji, jest w energii depresji, jest w energii smutku, zwątpienia i ogromnego stresu. Ok, i zobaczmy w takim razie, zobaczmy, moi drodzy, energię problemu. Jaki problem? <clears throat> No widzicie sami. W problemie nieumiejętność porzucenia tej przeszłości, czyli przynajmniej jedna ze stron cały czas chciałaby tego powrotu, nie potrafi zapomnieć, nie potrafi przestać tęsknić, cały czas kocha, to jest również energia bratnich dusz, czyli tu jest nieumiejętność odejścia od tej sytuacji. Co rozumiem, dla niektórych z Was to jest bardzo dobry news, pod warunkiem, że rzeczywiście ktoś coś zrobi w tym kierunku. Moi kochani, teraz widzę, że nie przyszliśmy tutaj do zamiarów. Zmyliły mnie tutaj te dwie karty, ale moi drodzy, co nie uciecze i tak dalej. Ok, zobaczmy, jakie ma zamiary w stosunku do Was osoba, o której myślicie.
Moi kochani, ja powiem Wam tak, ta osoba jest absolutnie pewna co do swoich uczuć, co odnośnie tej chęci rozwoju z Wami, jakkolwiek, no, Wam tego nie powie. Siedzi cicho jak mysz pod miotłą i nie ma tych przysłowiowych, wiecie czego, no powiedzmy bardziej kulturalnie, nie ma odwagi, żeby Wam o tym powiedzieć. Koniec, tyle w zamiarach ma ta osoba. Okej, zobaczmy, czy to coś tu drgnie, czy coś się tutaj poprawi, czy coś się zmieni. Jedziemy z przyszłością, ale rozrzut, który może przynieść Wam spełnienie. Czyli coś tu w przyszłości, na chwilę obecną, na najbliższy miesiąc, widzę tutaj potencjał na to spełnienie, na ten powrót do tego, co Was łączyło, na to szczęście, na tą miłość, na spełnienie. I to, co najśmieszniejsze jest, znaczy najzabawniejsze w tym wszystkim, że Wy w ogóle totalnie się nie będziecie tego spodziewali. To gruchnie jak grom z jasnego nieba i nagle sytuacja zmieni się o 180 stopni pomiędzy Wami. Moi kochani, zobaczmy rada na tą sytuację. Póki co tutaj dla ogółu, jak to się dalej potoczy, zaraz prześwietlimy cały zodiak. Moi kochani, no i widzicie, rada. Łap te dobre szanse, te dobre okazje, nie przegap ich. Oczywiście proszę Was, podchodźcie w ogóle do tarota jako takiego, ale również do tych przesłań, do tych rad ze zdrowym rozsądkiem, bo jeśli w ogóle widzicie, że to nie jest przekaz dla Was, że mieliście totalnie toksyczną osobę, no to tu nie ma sensu słuchać rady, wchodź w jakiś nowy początek, nie przegap dobrej szansy, bo z toksykami nigdy nie będzie dobrych początków i dobrych szans. Podchodźmy z tym, słuchajcie, z rezerwą. Ale jeśli wiecie, że rzeczywiście łączyła Was głęboka, szczera miłość, pełna szacunku, przyjaźni, miłości, tej dojrzałej, prawdziwej, i to było jeszcze poparte nie samą miłością na zasadzie chcę, ale nie mogę, bo nie będę nawet tego już komentować, ale moi kochani, jeśli to jeszcze były w tym i zamiary, i było to zaangażowanie, i wspólne plany, ale coś poszło nie tak, no to oczywiście wtedy łapcie te nowe szanse, łapcie te nowe początki, proste. I jedziemy już teraz do całego zodiaku. Moi kochani, zaczynając rzecz jasna od osób spod znaku barana.
Proszę moje wyższe ja o przesłanie, jak ta sytuacja się dalej potoczy dla osób spod znaku barana. Okej, jedziemy. Ależ gwałtowne energie, aż mi karty chcą wyskoczyć. <laughs> Cała talia mi chce wyskoczyć. Dobra, jedziemy. Barany, barany, calm down. Okej, jedziemy. Co się tutaj... No patrzcie. Was aż może rozpierać ta energia miłości i tutaj macie totalną szansę rzeczywiście na to spełnienie, bo wasza przyjaźń ma szansę na przetrwanie, bo zawierała wszystko to, o czym przed chwilą wspominałam. Jedziemy dalej, bo tu jest krótka piłka. Byk. Co dla byków? Również. Nie, pardon, to jest denary. Tutaj ktoś poczuje się, ale ja wam to dopowiem, bo tu mamy kartę generalnie zadowolonego z siebie singla, singielki. Niektórzy z was być może nie będą chcieli powrotu, bo dobrze jest wam tak, jak jest, ale to sprecyzujemy, bo tu też zaangażowanie to jest za duży rozrzut energii. Okej, i widzicie. Macie szansę, tylko że tutaj jest tego w sensie na spełnienie z tą osobą, ale tu widzę tego typu energię. Kiedy jedna ze stron cały czas będzie kochała, cały czas darzyć kogoś będzie prawdziwym uczuciem, a druga strona faktycznie może być w tej energii, ale mnie jest dobrze jak jest. Nie chcę tego zmieniać. Moi kochani, zamieniajcie strony w razie czego. Ale ewidentnie mamy duży rozrzut energii tutaj. Bliźnięta. Czekajcie chwilę, dam sobie to jedno na drugie, bo potem... O, voilà. Jedziemy do bliźniąt. <clears throat> Moi drodzy, tutaj widzę dwa scenariusze, ale dwa niepozytywne, w sensie tutaj nie widzę sukcesu. Po pierwsze, to dla kogoś z Was to mógł być, moi drodzy, stały partner, stała partnerka i tutaj już jest totalny koniec, tu jest zakończenie. Drugi scenariusz, niestety również bardzo możliwy, to osoba, z którą mieliście coś wspólnego, miała żonę, miała męża, miała stałego partnera lub stałą partnerkę, wobec czego tutaj nie będzie happy endu pomiędzy wami. Zakończenie. No tak to wygląda, moi kochani. Rak.
No ale też to żadna strata nie powinna być dla Was w tych okolicznościach. Także pamiętajcie, wszystko się zawsze dzieje dla Waszego największego dobra, a już zwłaszcza w takich kwestiach, w tego typu tutaj energii, okolicznościach, voilà. Moi kochani, dla raków tutaj widzę ożywienie w ogóle pomiędzy Wami, chęć dalszego poznawania tej osoby. Nawet jeśli znacie się serio ze 20 lat, to tak czy siak, tu jest cały czas ta ciekawość drugiej osoby. Tu będzie ożywienie, tu widzę dużo ognia, dużo pasji, dużo namiętności i mało tego, dobre jakieś wydarzenia, bardzo duża komunikacja, spotkania, randki i tak dalej. Same ochy i achy. Dla lwiątek, co dla osób spod znaku lwa? Moi drodzy, totalne spełnienie, szczęście, stabilizacja, stabilizacja rodzinna, związkowa, relacyjna. Jedziemy dalej. Panna. Panny, moi drodzy, widzę Was w energii, kiedy Wy cały czas będziecie w tej energii tęsknoty, tęsknoty za osobą, o której myślicie. Wspominanie tej przeszłości tutaj widzę. Taki marazm, gdzie nic Was nie interesuje, ale cały czas jesteście w przeszłości za kimś, kogo utraciliście ze swojego życia lub, rzecz jasna, odmieniajcie strony, ktoś mógł utracić Was i teraz za Wami tęskni. Generalnie nie widzę tutaj happy endu, rzecz jasna, z tą energią. Jakkolwiek, no są to czytania ogólne, po prywatne zapraszam do mnie. Waga. Waga, uważajcie, drogie wagi, tutaj jakieś niejasności, jakieś sekrety, jakieś tajemnice, coś tutaj należałoby ewentualnie wyjaśnić. Ja zresztą Was tak nie zostawię z tym księżycem. Okej. Już wszystko wiem, moi drodzy. Tutaj musiały mieć, dajcie znać w komentarzach, rzecz jasna, ale tutaj widzę, że rzeczywiście wszystko to, o czym wspomniałam, już mogło mieć miejsce lub dopiero będzie. W każdym razie to jest nieistotne, czy już miało, czy dopiero będzie. Jedno jest pewne, że tutaj rzeczywiście jakieś sekrety, tajemnice będą miały miejsce lub miały. Stąd odcięcie, ciachnięcie tym mieczem, ktoś tu pójdzie dalej. Jedna ze stron bynajmniej. Wy lub osoba, o której myślicie. Skorpion. Dla skorpionów szansa na nowe jakieś pozytywne zmiany, na nowe początki, dużo czułości, dużo miłości, dużo jakichś fajnych, romantycznych spotkań, randek, nawet jeśli mieszkacie razem, no, ożywienie, tak, dużo czułości, romantycznych chwil, bardzo piękne energie. Mało tego, ja tu widzę jeszcze zaręczyny, bardzo piękna energia. To dla niektórych z Was rzecz jasna. Zobaczmy, co dalej. Strzelce. Okej.
No właśnie. Z głupcem należy zawsze jednak mimo wszystko dokładać tą energię, tak, nowy początek, ale pytanie, czy nowy początek z tą samą osobą, czy z kimś nowym. Moi drodzy, dla strzelców szansa na to, żeby wejść ponownie w stałą relację z tą osobą, z którą łączyła Was jakaś niezwykle silna więź i miłość. Ponadto jedna, znaczy w ogóle może <laughs> jedna ze stron, no może dzielić Was, słuchajcie, odległość. Ktoś może mieszkać z oddalenia od Waszego miejsca zamieszkania lub za granicą. Generalnie widzę tutaj odległość, jakkolwiek nie musi, ale chęć na nowy początek jest, działanie z wiarą, z odwagą jest. No i generalnie rzecz biorąc, całe morze dalej tego silnego uczucia, które Was łączyło. Także potencjał na totalne spełnienie dla Was. Koziorożec. Koziołki. Tutaj bardzo piękna energia, tu bardzo szybko i dużo się może dla Was zadziewać. Jeśli ktoś miał jakieś tam blokady, które tam się wcześniej gdzieś pokazały, Wasza strona lub Wy, tutaj będzie pójście do przodu i w końcu znalezienie w sobie tej odwagi, żeby działać w tym jednym kierunku. Progres, rozwój, całe morze namiętności. Wodnik. A wodniki będą się wahały, <laughs> czy będą chciały, patrzcie, czy będą chciały jeszcze raz, jeszcze raz <laughs> wchodzić do tej samej wody. Moi kochani, no potencjał to macie gigantyczny. Ja wam powiem tak, drogie wodniki, wy wiecie, że osoba, o której tutaj mowa, ona wam dawała teoretycznie wszystko, czyli to zaangażowanie, była szczera, uczciwa, kochająca. Czy dla wszystkich was uczciwa, to też jest oczywiście względne, bo robimy czytania ogólne, ale generalnie ktoś, kto dawał wam tą stabilizację, tą miłość, to szczęście, to spełnienie, ale no niestety nie da się ukryć, że w tym samym czasie coś musiało was doprowadzać no do takiego stanu, gdzie czuliście taką szarpaninę emocjonalną poprzez tą osobę, o której tutaj mowa. Czyli robiła coś takiego, co sprawiało, że miotały Was uczucia na zasadzie, czy ja chcę dalej być z tą osobą, czy nie. Czyli taki wewnętrzny konflikt, dużo konfliktów jakichś pomiędzy Wami, a nawet jeśli nie dużo, no to jak już były, to były takie, powiedzmy, niefajne jakieś sytuacje. Mogliście się po prostu czuć tak, że nie potraficie dogadać się z tą osobą, bo na przykład ktoś mógł być emocjonalnie niedojrzały, jako przykład tu podaję. I wy, moi drodzy, drogie wodniki, wodniczki, ja tu widzę Was w energiach damn it, <laughs> fuck it, I'm... I wiecie, na zasadzie ja jestem szczęśliwa, ja czuję się pewna, ja się czuję atrakcyjna, atrakcyjny, pewny siebie, działam odważnie, po prostu idę odważnie przez życie, ja nie muszę być z nikim na siłę, ja tu widzę tego typu energię. I moi kochani, jak to się dalej potoczy, moi drodzy, dalej, zależy rzecz jasna, czy finalnie przesuniecie tą szalę na korzyść tej osoby, czy jednak pozostaniecie tam, gdzie czujecie się tak pewni, sami ze sobą, szczęśliwi i tak dalej. Moi drodzy, to dla każdego może być zupełnie zgoła inny scenariusz. Wszystko zależy od Was samych, moi mili. Kochani, ja Was ściskam, życzę Wam samych cudowności. Nie zapomnijcie proszę o lajkach, komentarzach, subskrypcjach, udostępnieniach. Trzymajcie się. Do usłyszenia.